Witajcie w ważnych newsach z OneDayMore. Jak rozpoznać dobrą granolę? Nie każda jest dobra. Wystarczy przeczytać skład niektórych z nich. Mono- i diglicerydy kwasów tłuszczowych, olej palmowy, askorbyl palmitynowy, polirycynooleinian poliglicerolu, syrop glukozowo-fruktozowy. Powiedzmy sobie tak, jak jest za dużo tych dziwnych rzeczy, to lepiej tego nie tykać. Dobra granola ma prosty skład. I to nie musi być OneDayMore, ale fajnie, jeżeli jest tak jak tutaj. Bez dodanego cukru, bez oleju palmowego, bez syropu glukozowo-fruktozowego, ale za to z masą fajnych dodatków. Z owocami, słonecznikiem, pestkami dyni, daktylami, jabłkami i porzeczkami. Widzicie? I wszystko dużymi literami, bo się nie wstydzą i nie mają nic do ukrycia. No, i to jest dobra granola. Jeszcze więcej o tym, jak zdrowo jeść, opowiem Ci w innych ważnych newsach z OneDayMore.